W dniu dzisiejszym przed godziną dziesiątą dyżurny stanowiska kierowania komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Dzierżoniowie otrzymał zgłoszenie o pożarze w budynku wielorodzinnym w Pieszycach na ulicy Ogrodowej dziewięćdziesiąt osiem. Po przyjeździe na miejsce zdarzenia zastępów Państwowej Straży Pożarnej zastaliśmy mieszkanie po pożarze. W wyniku szczelnego zamknięcia okien i drzwi pożar uległ samem, samoistnemu ugaszeniu. W mieszkaniu znajdowała się jedna osoba. Działania Straży Pożarnej polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia, próbie udzielenia kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej, odłączeniu energii elektrycznej oraz dopływu gazu do budynku. Chwilę po przyjeździe Państwowej Straży Pożarnej na miejsce przybył zespół pogotowia ratunkowego, który przejął osobę poszkodowaną od ratowników. Na miejscu w zdarzeniu udział brały trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa, jeden zastęp Ochotniczej Straży Pożarnej z Piskorzowa, dwa patrole policji oraz zespół pogotowia ratunkowego oraz pogotowie gazowe. Na czas prowadzonych działań ruch na ulicy Ogrodowej prowadzony był wahadłowo. Dalsze czynności w sprawie prowadzi policja.